Na dzisiejszych zajęciach będziemy na przygotowanych przez Was paskach papieru wykonywać różnego rodzaju wzory. Na czym to polega? Wzory mogą wyglądać tak. Krzyżyki bądź też kwiatki i takie półkwiateczki. Praca polega na tym, że na karteczce zaznaczamy sobie długopisem, mazakiem bądź też ołówkiem to, co chcemy wyszywać. Czyli robię kropeczki w miejscach, gdzie będziemy wbijać igłę. Dlaczego? Jest to bardzo pomocne, aby nasz wzorek wyglądał ładnie. Zrobimy sobie w tej chwili takie małe pół księżyce, kółeczka. Kilka kropeczek. Każdy oczywiście może zrobić sobie różne wzorki. I teraz wykorzystujemy kordonek. Kordonki są takie okrągłe. Nawlekamy nitkę na igiełkę i jedna bardzo ważna rzecz. Nie robimy supełków. Dlaczego? Ponieważ jak złożymy ze sobą materiał to jest akurat kartka, to supełek nam by się mocno odznaczał. I teraz co robimy? W zaznaczonych miejscach robimy sobie dziureczki. Ponieważ to, co mamy w tej chwili narysowane, będzie schowane w środku. Czyli taka brzydsza strona będzie w środku schowana, niewidoczna. Wbijam igiełkę i teraz przeciągam. Przeciągam i proszę zwrócić uwagę, zostawiam koniuszek wolny, trzymam go palcem, żeby nie uciekło. I wbijamy sobie teraz w pierwszą dziurkę. Ponieważ mam dziurki, wbijam w następną. Troszeczkę przypomina to przyszywanie guziczka. I po kolei tworzymy sobie nasz wzorek. Teraz jedziemy do następnej dziureczki i kolejna dziureczka. O, i w ten sposób sobie ładnie robimy naszą pracę. Pamiętajcie o jednym bardzo ważnej rzeczy, aby nie przeciągać zbyt mocno tej nitki, ponieważ powstanie Wam dziura. To nie jest materiał. Papier jest bardzo delikatny. W związku z tym nie chcemy, aby nam się to wszystko porwało w połowie pracy, bo po prostu szkoda Waszego czasu. I dojeżdżamy już zaraz do końca.
O, jeszcze tu wbijemy raz. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I proszę bardzo. Mamy zrobione pół kwiatka. Wygląda to dosyć ciekawie. Odcinamy niteczkę. Odcinamy kawałeczek od brzegu. I jeszcze raz przypominam, nie ma supełków. Tak? W ten sposób możemy sobie zrobić kolejne kwiatuszki. Jak natomiast robimy krzyżyki czy szlaczki, to już według własnego uznania. Jeżeli ktoś weźmie sobie wzór na ściegi podstawowe i ściegi ozdobne, które już raz otrzymaliście, to na przykład z tych kropeczek może zrobić gałązkę. Znowu niteczka, bez supełeczka. Robimy sobie w miejscach zaznaczonych dziurki. Dosyć delikatnie naciskając. Ciach, ciach, ciach i ciach. Dalej zrobimy sobie inny wzorek. Wbijamy od dołu i robimy wzorek. I na przykład, o, tam musi kawałek zostać. Przytrzymujemy, wbijamy. I teraz muszę wyjąć w tej pętelce. O tak. I ciągniemy, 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 ciągniemy. Mamy z drugiej strony. Teraz sobie wbijemy w dziureczkę tu i przełożymy przez niteczki. W ten sposób wyszedł nam ścieg, który nazywa się gałązka. Resztę pracy zrobimy sobie w kształcie może krzyżyków. Czyli znowu zrobimy kropeczki, kropeczki, robimy dziureczki i będziemy sobie robić krzyżyki. Jak tą pracę ozdobicie, zależy tylko i wyłącznie od Was, od tego, jak chcecie, żeby ona wyglądała. Można użyć kilka kolorów, można użyć jeden kolorek.
Po prostu Waszym zadaniem będzie ozdobienie dwóch stron naszej pracy. Zapomniałam dziurki tu zrobić i dlatego jest wtedy taki mały problemik. O, teraz wiemy, gdzie wbijać. I mamy, proszę bardzo, kolejny krzyżyk. Pokazałam Wam przykładowe wzory, jak może wyglądać zakładka. I Waszym zadaniem jest na jednym i na drugim pasku wykonanie wzorków. Tak jak poprzednio pokazywałam, mogą one być takie, czy też takie. Jeżeli to już będzie zrobione, zajmiemy się wykonaniem z tych dwóch paseczków pięknej zakładki do książki. Dziękuję za uwagę.